Czy upadek? O, o, upadek, o.
No już tam się ten, już panuje nad tą prędkością.
O kurde! Ale szpagat! O kurde! Ale szpagat walnąłem. Widziałaś? Tak, czuję. Au. Jedziemy?
No.
To spokojnie.
Filmowałaś mnie?
No.
Poleciałem?
Tak.
Fajnie. Patrz, tam też oni nie wiedzą, jak zjechać z tego.
Wszyscy się zastanawiają, to, to jest góra myślących.
No. Bo ona jest kurczę stroma. Ci bokiem tylko jadą. No ona jest strasznie stroma.
No. O, a to jest ten nasz stok.
Oj, gleba, gościu też, zobacz, patrz, tego prawie walnął.
I się śmieją.
I też tak jak ja poleciał. A tam ci stoją, jak wróci.
<laughs>
Myślą, czy już zjeżdżać, czy nie.
Czy już spadać, czy nie?
<laughs> Puszczamy się już, czy nie?
Już turlamy się?
<laughs> Ja pieprzę. To jest dobre.
O, ale!
<laughs> I gleba, ja! Jaka gleba, ja! Ja! Góra dla... Góra cierpiących znowu. Ale dużo tu ludzi glebuje. Tak jak ja. <laughs> Bez jakości H D? To się nie da tak.
Bierzmowanie? Komunia? Nasz ślub? Wesele? Ty to chcesz oglądać w normalnej jakości, nie H D? Nie może tak być. Musimy iść do księdza Mateusza, poprosić o zbiórkę na mszę. Telewizor będzie.
Yy, ja, Adam każe mi tam jechać. A tam u góry widać lawiny, lawiny schodzą.
Jak zoomuję, to nic nie widzę. Tam, każe, tam, tam ci mówię, że tam jest dla ciebie super e, górka. Ty lubisz takie. <laughs> Kamina.
No, możesz wyłączyć.
Kochanie. To pa, buzi. Ej, czekajcie! My jesteśmy przykładną rodziną. I tak jak my pomagamy parafii, tak parafia pomaga nam. To jest chyba moje kochanie. A nie.
I co ja robię tu? Adam tam na dole czeka. A ja nie wiem, co ja tu robię. Jestem na samej górze. Na Sendelcie. Po prostu samoloty latają mi nad głową, bo jestem na dwunastu tysiącach metrów. Masakra.
It's been some time since ninety-seven, when you chose to sail away. Now take a seat and stay forever, and make me stop counting the days.
Lately I heard you were doing well, though I don't know how that feels. Believe in me, after all. Believe in me and hear me call. There's a world behind these walls that I just need to see. Believe in me.
Ała, moja twarz! Ała! Moja twarz! Ale dostałam mi odśnieżarkami w twarz! Złam! Jakie igły!
O ja, ale twarz.
Kościół to ludzie.
Kościół to ludzie, a my, a my to Kościół.
Kościół! Kościół to kongregacja ludzi wierzących, katolików.
My. Tak, tak, jak to pięknie powiedziałaś.
No to zobacz, ładna trasa jest, zobacz.
Szalona, jesteś kamikaze.
Dlaczego?
Jesteś, jesteś kamikazała.
Dlaczego?
Bierzesz dzisiaj jak wariatka.
Nieprawda.
sto na godzinę sto dwadzieścia.
Tak, sto dwadzieścia jak nas dwie, nasze zje.
No. Jestem pod wrażeniem. A my damy temu kościołowi wiele dzieci, wiele pokoleń. Wiele pokoleń katolików. Dobrze wychowanych.
My jesteśmy jak źródło Chrystusowej, Chrystusowej prawdy i miłości.
W prawdzie.
Jesteśmy na samej górze. A tam są Włochy! Uuu.
Jesteśmy jak to źródło święte. Święte źródło prawdy i miłości.
Katolickiej, bo nie ma innej prawdy.
Katolickiej. Nie, nie, nie.
Nie ma innej pra- no właśnie.
Nie ma innej prawdy oprócz katolickiej.
Nie ma innej prawdy. Nie to, że ja teraz jestem, tylko tak wyszło, że taka czapka dzisiaj, nie?
Nie ma innej prawdy, innego źródła dobra, miłości i prawdy, dobra, miłości i prawdy, tak, niż ta, która płynie z serca Jezusa Chrystusa.
Tak, pomódlmy się teraz.
Jezus Chrystus albowiem zbawił nas od wszelkiego grzechu, umierając na krzyżu, a wcale tego nie chciał, bo na krzyżu krzyczał jeszcze do Ojca: Ojcze, czemuś mi to zrobiłeś? Mimo że Ojciec, Syn i Duch Święty to jedność, czyli on, mając schizofrenię, wisiał na krzyżu, który nie był krzyżem, a okazało się, że był palem, i on wołał do swojego Ojca, a on tymczasem był też tym Ojcem, że czemuś mi to uczynił. Tak jest w Biblii, tak mówi Pismo. Tak mówi Pismo. No ale my, katolicy, uważamy, że jest inaczej, że to jest tylko metafora.
My wierzymy, my wierzymy pełną naszą przyszłą rodziną.
Tak. <laughs> Słowo o rodzinie. To jest po prostu taka tylko symbolika. Nie należy Pisma Świętego odczytywać dosłownie, bo to nie ma sensu. Nie, nie ma sensu tak Pana Tadeusza czytać dosłownie. Nic by się nie zrozumiało. Trzeba wiedzieć, który fragment czytać dosłownie, a który metaforycznie. Dlatego jest Trójca Święta, czyli Bóg Ojciec w trzech osobach, czy Bóg w trzech osobach.